Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Ja mam na imię Jagoda i bardzo lubię haftować. Dzisiejszy temat filmu to warsztaty dla seniorów. Postanowiłam, że nagram taki krótki wstęp, ponieważ mam jakieś tam wstawki z warsztatów na razie z pierwszego dnia, ale nie są one za długie, <laughs> ponieważ no nie miałam jak nagrywać, nie miałam na to czasu, ponieważ no musiałam tam pokazać, tłumaczyć, jak, co robić. I pomyślałam, że nagram wstęp, żeby Wam jeszcze opowiedzieć, pokazać. No to co? Zaczniemy może od tego, że dostałam zaproszenie od pani dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Tychowie, żeby przeprowadzić warsztaty dla seniorów. I co na tych warsztatach ja bym mogła zrobić, co pokazać. W związku z tym, że to są panie, seniorki, które uwielbiają czytać, a tak mi mówiła pani dyrektor, no to wymyśliłam, że pohaftujemy zakładki. Miałam bardzo mało czasu. Tutaj miałam mieć chyba 15. Nie chcę się już posiłkować wzorem. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, jeszcze jeden. Miałam mało czasu, ale napisałam do firmy Coricamo. Napisałam też do Hobby Studio. Tylko że z Hobby Studio tu gdzieś schowałam. O. I no, opisałam całą sytuację, że chciałabym przeprowadzić warsztaty dla seniorów i temat zakładki, coś wiosennego. No i dostałam, firma Coricamo ufundowała 15 zestawów na zakładki, w sumie 16, bo jeden dla mnie. Ja miałam na swoim przykładzie pokazać, ale w pierwszym dniu warsztatów zdążyłam tylko rozpakować i chyba zrobiłam dwa krzyżyki. No nie dało się. Dlatego no dziś, w niedzielę, warsztaty miałam pierwsze w czwartek.
Nie, dziś mamy sobotę, przepraszam. Niedziela będzie za półtorej godziny, bo jest dosyć późno. No i zaczęłam też, żeby jednak było co pokazać. Panie też mają pracę domową. My tam zaczęłyśmy w czwartek z paniami, znaczy się panie zaczęły, ja nie haftowałam, tylko pomagałam. Niektóre wiedziały jak, niektóre robiły to pierwszy raz, więc było bardzo dużo pytań, bardzo dużo takiego pomagania, nawet z nawleczeniem igły, no bo wiadomo, to starsze panie, jeszcze niektóre nie były przygotowane, nie zabrały ze sobą okularów i jedna drugiej pomagała. Było sympatycznie, było wesoło. Później było pełne skupienie, jak już panie się wdrożyły po godzinie i już takie później to praktycznie tylko wołały, żeby tam sprawdzić i żeby tam ewentualnie pomóc, a tak to była dosłownie cisza. Każda pani skupiona i haftowała. No, dla mnie to było ciekawe doświadczenie, bo zwykle uczyłam dzieci, a seniorów nie. Mi się właśnie takie babcie, starsze panie kojarzą z tym, że one umieją robić na drutach, haftować, no ale jak się okazuje, nie wszystkie. Naprawdę były bardzo zadowolone, dziękowały, że przyjechałam, bo ja jechałam od razu po pracy. Także no, wróciłam dosyć późno, ale warto było. Mi się bardzo podobało. Te 2 godziny zleciały bardzo szybko. Miałam piękną pogodę, więc no fajnie się jechało, fajnie się wracało. No i tak dzisiaj haftowałam sobie wcześniej koty i tak mówię, no nie, no przecież ja muszę coś wyhaftować, żeby coś tym paniom pokazać, że coś zrobiłam, no bo jak to pojadę i co pokażę. No i zobaczymy, czy też seniorki coś wyhaftowały więcej. Miałam różne zestawy. Nagrałam też, <clears throat> co to były za zestawy, jakie były to wzory. Zabrałam ze sobą kilka moich prac, obrazy, jakieś takie wielkanocne rzeczy. Też będą pokazane w filmie. No i co? Trochę poopowiadałam o sobie, pokazałam, co robię, rozdałam swoje wizytówki.
Tutaj jeszcze mi sporo zostało, jak robiłam wizytówki na dożynki i pokaz rękodzieła. I no jeszcze trochę ich mi zostało, więc jak jest okazja, to gdzieś tam je rozdaję. No i cieszę się bardzo, że firma Coricamo zasponsorowała takie zestawy. W zestawie mamy kanwę plastikową, mamy nici, igłę i wzór graficzny. <clears throat> Ja wybrałam niezapominajki. Były tam jeszcze chyba żonkile do wyboru, ale one się właśnie rozeszły. Kwiatowe wzory panie rozdmuchały od razu. Były też jeszcze jajeczka, jakieś pisanki. No i coś podobnego do tej zakładki, też takie tylko w zielonym kolorze. To też jest zakładka z Coricamo. Ja ją robiłam kiedyś. Miałam jeszcze jedną, miałam storczykową, ale oddałam ją w prezencie. Bo <laughs> moje hobby zajmuje naprawdę mi praktycznie cały wolny czas, więc ja nie mam czasu na czytanie jeszcze książek. W pracy coś tam muszę poczytać, ale w domu raczej nie czytam. O Marysi też za bardzo nie czytam, bo jak próbuję, to ona za szybko <laughs> przewraca strony, więc nie daję rady w takim szybkim tempie czytać. No ale jeżeli wyhaftuję, to może kiedyś gdzieś komuś na prezent oddam. No i pewnie podzielę się z Wami, jak wyhaftuję tym, co zostanie i wzorem, bo no nie będę haftowała tego jeszcze raz, ja to tylko robię w ramach warsztatów. To jest taki no niespodziewany start i no i będę musiała to odłożyć wszystko i teraz do czwartku haftować jeszcze. Czy się no tak wszystkiego nie odłożę, no bo koty i tak jutro zrobię, ile będę mogła. A po pracy po prostu będę sobie tą zakładkę haftowała. Ile dam radę zrobić, tyle dam radę, bo chciałabym jeszcze do firmy Coricamo wysłać zdjęcia, co nam się udało zrobić. Także za chwilę zobaczycie wstawkę z pierwszego dnia warsztatów. Jak pojadę na następny dzień, to na następny tydzień w czwartek, to zrobię kolejne. I też wrzucę i pewnie jeszcze na koniec filmu podzielę się z Wami moimi odczuciami. Ale myślę, że będzie wszystko dobrze. No jak na pierwszy raz dla seniorów było fajnie.
No ciekawe to jest. Gdyby jeszcze w moim mieście coś takiego było, bo też jest Dom Kultury. Ja też tam pisałam kilkakrotnie maile, że mogłabym przeprowadzić warsztaty, ale no nie było odzewu. No nie wiem, może mają inne rzeczy do pokazywania, do robienia. Nawet nie wiem, czy u mnie w mieście jest koło gospodyń wiejskich, ale chyba nie. Jeszcze gdzieś tam do bibliotek próbowałam, ale też raczej nie. No bo to nie jest bardzo powszechne hobby. Raczej nie. Ja w swoim środowisku nie znam osób, które haftują, tylko te właśnie z YouTube'a, gdzieś tam z Facebooka dziewczyny. No to tak, a tak to nie bardzo. No ale cieszę się, że mogłam pojechać, mogłam spędzić miło czas, bo seniorom też się należy. Panie się naprawdę cieszą, one się spotykają co tydzień, rozmawiają, robią różne rzeczy. No i to jest ważne, żeby też swój czas poświęcić starszym osobom. Dlaczego to mówię? No bo naprawdę czasami możemy się nie spodziewać tego, że możemy kogoś nagle stracić. I dlatego no, dobrze jest spędzać czas ze swoimi na przykład babciami, ze starszymi osobami. Jakieś miłe słowo powiedzieć, po prostu być. I dlatego te warsztaty też są dla mnie ważne, bo chciałabym też coś dać od siebie. A jak widzę uśmiechnięte twarze pań, to naprawdę miło się mi robi na sercu. No, pohaftowałam trochę. Zrobiłam taki wstęp. No i zapraszam do dalszej części filmu. Nie wiem, czy będzie dogrywany dźwięk, głos, czy po prostu puszczę to z muzyczką. Jeszcze zobaczę, jak na drugim wyjeździe to wyjdzie. Dajcie znać, co o tym myślicie, o takich różnych warsztatach, kursach. Oczywiście ja miałam trochę stresa, inaczej jest jak nagrywam, bo nagrywam dosyć często i ja nie mam takich jakichś oporów, ale jak stanęłam tam w sali, bo pani dyrektor zrobiła wstęp i jak ja miałam coś o sobie <laughs> powiedzieć, no to trochę mnie zatkało. Ale panie bardzo sympatyczne, więc no trema szybko minęła. Jak już byłam w swoim żywiole, no to już poszło.
Dobra, jest w pół do 23. Jest późno, ale ja zawsze w weekendy długo siedzę. No jutro już tak długo nie posiedzę, ale jeszcze trochę chyba pohaftuję tą zakładkę, żeby jak najwięcej przybyło. No nawet trochę. A siedzę chyba od 21. To zrobiłam od 21. Więc pewnie się jeszcze Wam pod koniec filmu pochwalę, ile <laughs> uda mi się zrobić do środy. W sumie jeszcze w czwartek też mogę pohaftować. Dobra. No to miłego oglądania.
A może ja sobie herbatę zrobię.
Tu mam ten. Co to będzie, jakie ładne coś tutaj jest takiego. To takie będziemy robić? Proszę Pani.
Ale skąd my to będziemy wiedzieć?
Taka długość, tak.
Zaraz, zaraz pokażę. Żeby sobie wszyscy ponawlekali te dwie nitki.
Taka długość?
Taka długość może być.
I supełek zrobić?
Ja nie używam supłów, ale pani jak chce, to pani może.
I co? Ile tych nitek?
I co mam robić?
Dwie trzeba.
Tak.
Poczekamy, aż wszyscy sobie nawleką i dalej powiem, tak?
No już.
Dobra.
Dwie nitki.
I czego muszę
Nie, to nie to są dwie, dobra.
Dwie nitki sobie
No ja wiem.
8, 29.
Jak ja lubię
No i teraz weź mnie ratujesz. To ja to mam.
A teraz to ci nie poratuję, żeś taki bałagan zrobiła, że...
Ja widzę, że tu mi krzyżyk cały nie wyleci.
Ale tu tylko wyciągnij. A to nie
Nie, to powinny z nami popytać się, co chcemy.
Ten trzeci rząd dobrze zaczęła?
Dobrze.
No jasne.
Takie
W ogóle mi
Można prosić?
Tak, już idę. Tu pani dobrze idzie, to tutaj wezmę. Robi pani, ja ten. Ponagrywam. Może pani robić.
Nie tak, o.
Ja nie wiem, którą dziurę wsadzić.
Ja też
A nie wchodzi.
Panowie by wiedzieli, nie?
No właśnie. Trzeba chłopa, a nie kobietę.
No, ciekawe ile
Jeszcze ze starymi.
To dawno by rzucili tą krateczkę i wzięli się sobie.
Pani pruje.
A bo jeden krzyżyk za dużo zrobiłam.
29, jak za dużo?
A ja zrobiłam 30.
No i co?
Pokażę pani.
A pewnie.
Tak, czytałam.
To nawet nie ma mowy.
To by mnie interesowało.
Ja to nawet do Wielkanocy nie zrobię.
Nie była
Nie, nie, ja do Bożego Narodzenia nie zrobię.
To jest nad Newą, nie?
Tak, tak, tak. A ja pięknie.
Żeby to chociaż krzyżyk miał wychodzić, wiecie?
Newski prospekt.
Prospekt Newski, tak.
Byłam w tym Ermitażu.
Czytałam. Tak, Ermitaż.
Nie, nie, ja poproszę tu panią, bo inaczej to koniec.
A ja mam tak. I lecę na dół. I tu jest jedno. I teraz ile muszę opuścić, tak?
Tu ma pani raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, tu jedno.
Cztery.
Tak, tu musi pani opuścić dwa.
Raz, dwa, trzy opuścić.
Nie, może pani opuścić dwa i zacząć ten. Ja pani zacznę.
Już lecę. Niech będzie tak. Nie, tu. Tu.
Nie wychodzi mi to. Muszę iść do sklepu.
Niech mi pani powie, czy teraz jak pani mi przepowie, czy z góry muszę wkładać?
Tutaj z góry, ale w tą dziurkę. Nie w tą. Jeszcze, jeszcze, jeszcze bliżej palca, jeszcze bliżej.
Bliżej palca pani. No niech pani weźmie palca.
Jeszcze bliżej.
Nie odpowiadam za siebie.
Po palcu.
Nie tu, niżej.
Jezu, kochana, gdzie ta dziura?
Niżej, niżej.
Nie, nie, nie.
Tu, o tu, no.
Daj pani jej
Dobrze. Ja mam trzy tylko, to piąty.
Nie było.
A później jest jeszcze szósty, tylko jedno białe.
Oh my God. Co ja tu mam źle?
Cicho, najpierw przeczytam.
Taka będzie, bo Cała później.
Halo!
Też, no to dwa.
Nie mam jak
Czekaj, poczekaj.
Później
Po prostu
to trzeba
No i co? Tyle narobiłam, że
O, tu kasę.
Dotąd robiłam tak według schematu. <laughs> A potem już po swojemu. Kwiatów narobiłam. I jeszcze tu będę kończyć, nie?
No i dobrze.
Ale to już po świętach skończę, bo już...
No to ja wiem.
Nie, tak to nie widać.
Nie, to położyć się, bo pod światło to...
Ja mówię ci, że trochę zrobiłam, ale...
No tu ładnie. Boże, podziwiam.
Pięknie.
Pięknie pani zrobiła.
No i niech pani robi, bo ja poprułam.
Ja to robię, obrazy robię.
No ja też.
Oprawiam.
I dlatego
Nie ma, mamy maszynę?
Ja też mogę śpiewać.
Nie ma.
No, ja tak, ja sama bym wzięła książki swoje.
Tak,
Takie paseczki też będziesz miała, nie? Bo tego wyszywać
Nie, po prostu.
No. Hela? No pewnie, ona chora jest, nie?
Dzieci?
A ty pracujesz?
Można to robić.
Nie.
Takim dużym ham zostaje.
Tygodnia i tyle.
Dokupimy coś.
Tak.
Już.
Coś się dokupi.
Ciasto jakieś też jeszcze będą zamrożone.
No, nie zjedzą wszystkiego.
Ja cały czas mam zamrożone i nie będę jadła zamrożonego.
Nie lubię zamrożone. Na święto
Jak się dobrze zamrozi, to jest ciasto dobre. Dobrą kawką popije i kurde, nie?
Tak jak świeże.
No, ciasto by nie za długo było mrożone.
No i przestań, zależy w czym mrozisz.
Może być.
Jak w zwykłym woreczku, no to co?
A w czym jeszcze można?
No to są do zamrażania, nie? Woreczki, pojemniki.
Zgrzewarka taką ja sobie kupiłam i te woreczki i może cały rok leżeć.
Zdaje egzamin?
Nie no, cały rok to nie, ale w zamrażarce
Bardzo zdaje.
No,
Ja fasolkę mam tak zgrzewaną.
No, ja też mam to.
A ja fasolkę gotowaną wrzucasz czy surową?
Tak. No, nie do końca taka, wiesz, ale taka, że już można jeść.
Bo mi się nie podobała, wiesz co, ja też gotowanej nakładłam woreczki, to później jak się rozmroziło, to było takie No.
A bo to się...
Bo za mocno gotowałaś.
Posłuchaj,
Nie, to trzeba zblanszować.
Co dobrze idzie?
Posłuchaj.
A, tylko.
Ja gotuję tak nie do końca miękko.
Gotującej wody wrzucać zamrożoną.
No wiem, ale ja już ona jak się rozmroziła, to już były
No jak ją gotowałaś
Za długo, nie, to się blanszuje.
przegotowana. Tak, ja dokładnie.
Lepiej lubię w słoiczku.
Gotuję
Jest dobre, jest dobre. Ja też tak kiedyś robiłam, ale
Cebulką nie podobała się.
Tylko w słoiku jak dajesz, to musisz dwa razy pasteryzować.
Tak, bo na gaz
Ale jest smaczniejsza jak zamrożona.
Gotuję człowiek
Dobra, tu na razie zostawię to. Cisza.
Przy tej pracy musi być cisza.
Ale jeszcze tu bo jest przeoczyło.
No widzisz, i dziwisz się, że oczy mam już 80-letniej babci?
A to trzeba
A co ja powiem? 83-letnia?
To ja się nie odzywam.
No.
Nie, lepiej nie.
Młodzieży. Tak. Klub Seniora ma wiele zainteresowań. Zakończyliśmy ostatnio wyjazdy do świetlic wiejskich z kabaretem i z piosenkami. Później mamy spotkanie z panią Jagodą z haftu krzyżykowego. I ja po prostu jestem mile zaskoczona, że tyle talentów w tej grupie seniorów odkrywa się. I to jakie piękne prace. Myślę, że to przeniosą koleżanki do domu i będą wykorzystywać te zajęcia do prac domowych.
A ponieważ pięknie to wygląda, pani na pewno będzie miała zdjęcia, to te zdjęcia pokażę naszych pań. Zdolnych, wybitnie zdolnych, ale że aż takie zainteresowania, to tak, pięknie śpiewają, pięknie pracują, ale naprawdę można odkryć talenty.
To teraz poprosimy próbkę śpiewu.
Gdy na zachód dzień się chyli.
Zapada zmrok.
Gdy na zachód dzień się chyli, zapada zmrok, a na niebie noc zapala tysiące gwiazd. Do ciebie wracam po pracy dniu, przy tobie kładę się do snu, bo wiem, że tu znalazłem szczęście swe. Przyjmij te czerwone róże, róże to znak mej miłości. Daruję ci ten bukiet róż, bo nie potrafię znaleźć słów, by dziękować wciąż ci.
I co?
Brawo.
Brawo!
4, 5.
A tego kwiata nie będzie robić? Nie. Tylko paseczki, tak? Aha, to będzie łatwiej.
Nie tak byśmy się poplątało. Za dużo nitek jest
Nie wiem, kiedyś może zrobię.
Jak się będzie, to wyłazi z kolei.
Klub Seniora haftuje.
Pierwsza praca.
To ja może wezmę pani pracę.
Nie, ja już swoją.
Bo mnie da.
Pożyczę ci.
O jak mam, jaka ja zdolna.
Jak już jestem, to masz.
To ja tutaj.
Jak moje dzieci zobaczą.
Odwrotnie.
Pokazałaś.
Dobra. Pozdrawiamy z warsztatów z Tychowa.
Pozdrawiamy
Bawiliśmy się świetnie, panie się spisały, wszystkie wykonały zadanie, chociaż muszą dokończyć kilka, dosłownie kilka krzyżyków. Także dziękuję bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że z paniami się jeszcze kiedyś spotkamy. Do widzenia!